Witam bardzo serdecznie, Andrzej Rajczewski. Dziś podzielę się z Tobą moimi doświadczeniami, a właściwie sekretami na temat rzucenia palenia. Już wiesz, rzucenie palenia nie jest takie proste. To dobrze, że tutaj trafiłaś, trafiłeś. Paliłem 25 lat, po 27 papierosów dziennie, bo wychodziło mi 40 paczek na miesiąc. Jestem zaś 16 lat wolny od palenia papierosów. Przez te 192 miesiące wolności razy 40 paczek na miesiąc i razy 18,59 zł paczka zaoszczędziłem 142 771 złotych. Czyli zaoszczędziłem samochód. Przyzwoity samochód klasy średniej na Volkswagena Passata. Jeśli i ty chcesz być wolna, wolny od nałogu, to usiądź wygodnie w fotelu, weź notes i wsłuchaj się w to, co mam tobie do powiedzenia. To uniwersalne i sprawdzone dobre rady. Zastosuj się. Powodzenia. Zacznijmy od tego, gdzie jesteś. Jest 5 etapów przechodzenia przez zmianę. Pierwszy to samoobrona przed zmianą. Nie jesteś i nie chcesz być świadoma, świadom istniejących problemów i zagrożeń. Palenie zaczęło ci sprawiać problemy, ale odrzucasz związki przyczynowo-skutkowe. Lubiący ciebie, kochający ciebie proszą, rzuć palenie, czy chociaż ogranicz. Ale ty niestety nie słuchasz, a słuchasz swojego umysłu, który na tym etapie jest niczym zdarta płyta. Wszystko dziś szkodzi, na coś trzeba umrzeć, w końcu coś mi się od życia należy. Zaprzeczasz, unikasz tematu, uciekasz w niesterowalne okoliczności, rzucę jak wszyscy w mojej pracy rzucą, etc., etc. Maskujesz swoją słabość, bezsilność wobec wielkiego wyzwania, jakim jest rzucenie palenia, czyli zmiana życia na lepsze, na dłuższe, szczęśliwsze, zdrowsze. Chcesz zmiany, ale póki co jeszcze nie chcesz się zmieniać. Etap drugi to zadumy i przemyśleń. Chętniej niż wcześniej dowiadujesz się, co jest źródłem twoich problemów.
Rzadziej korzystasz z psychologicznych mechanizmów samoobrony, ale jeszcze nie jesteś gotowa, jeszcze nie jesteś gotów na wyrzeczenia, na koszty zmiany. Myślisz o ograniczeniu. Chcesz zmiany, ale bez wyrzeczeń i kosztów. A tak się zwyczajnie nie da. Ale dobre, że już na tym etapie poszukujesz wiedzy i rozważasz scenariusze, jak to będzie, gdy będziesz mniej palić, czy w ogóle nie będziesz palić. No cóż, człowiek otrzymuje energii życiowej, jak dowodzą dzisiejsze badania naukowe, na średnio 140 lat, czyli jesteśmy 35 lat w wiośnie życia, do 70 w lecie życia, do 105 w jesieni życia i do 140 w zimie życia. Matuzalem, Noe i Jered dostali blisko 1000, ale ty na to nie licz. Nie możesz nawet liczyć, jak palisz, że dożyjesz setki. Natomiast jak rzucisz palenie, to już po 10 latach twoje płuca będą takie, jakbyś nigdy nie paliła. I etap trzeci, przygotowań i konkretnych deklaracji. Jesteś już w stanie ograniczyć liczbę wypalanych papierosów. Twoja ambiwalencja przeistoczyła się w entuzjazm. Tak? Już wierzysz w to, że możesz dać radę. A wiara czyni cuda. Wiara ma gigantyczną moc. I proponuję, byś złożyła zobowiązanie, że palisz jeszcze 5, 4, 3, 2, miesiąc, 0. Polecam moją sprawdzoną 10-punktową marszrutę szczegółową, o czym za kilka minut. No właśnie, wybierz, jak to zrobić, jak ślubować. Otóż wybierz duże spotkanie, najlepiej rodzinne czy w gronie przyjaciół. Niech będzie kilkadziesiąt, a jeszcze lepiej sto kilkadziesiąt osób. Byś poprosiła o głos i złożyła publiczne zobowiązanie. Im więcej będzie osób, tym bardziej ci będzie potem wstyd, gdybyś nie dała rady. Dlatego rośnie wprost proporcjonalnie do ilości osób siła tego zobowiązania. Poproś bliską ci osobę, aby publicznie zadała ci pytanie, czy masz zamiar rzucić nałóg? A ty z ręką na sercu, tak, mam zamiar rzucić nałóg. Czy to już ten czas, że tęsknisz do chwili, aby stać się zdrowszym człowiekiem o czystych płucach? Tak, to już ten czas, że tęsknię do chwili, aby stać się wolnym od nałogu człowiekiem o czystych płucach. Czy masz już dość karmienia siebie trucizną na tyle, by rzucić nałóg w ciągu 5 miesięcy? Jeśli ci za mało, zobowiąż się do 12, ale tego musisz się trzymać miesięcy.
Tak, mam już dość karmienia siebie trucizną na tyle, by uwolnić się w ciągu 5 miesięcy od nałogu palenia. Czwarty etap to działanie. Tu wypełniasz zobowiązanie i zaprzestajesz palenia. Już wiesz, że palenie to utrata zdrowia i krótsze życie. Rozumiesz, że sukces to utrwalone zdrowe nawyki, które zastąpią stary, szkodliwy nawyk palenia. Pogłębiasz na czwartym etapie swoją świadomość odnośnie okoliczności, w których sięgałaś po papierosa. I oczywiście ich unikasz. Unikasz na dobre 6 miesięcy, bo na etapie działania, czyli czwartym, jesteś przez 180 dni. No i cóż, nawet jeśli jesteś żeglarzem, żeglarką, która miała zdobyć Horn, odkładasz to, jeśli tam będą osoby, które palą. Jeśli miałaś zdobyć Czomolungmę, a miały z tobą iść osoby palące, też odkładasz to na za 6 miesięcy. Tu bardzo ważne dla etapu działania, abyś była świadoma, był świadom, że najgorsze są pierwsze 3-4 dni. Ja chyba miałem ich aż 5. I w te dni weź sobie wolno od pracy. No chyba, żeby w tej pracy były osoby w takiej samej sytuacji jak ty i będziecie się wzajemnie wspierać i dodatkowo motywować. Może ci tu być potrzebne wsparcie, ale już o tym tylko indywidualnie na moich szkoleniach, spotkaniach z autorem poradnika. Sama myśl o konieczności zapalenia trwa tylko 2-3 minuty. Dasz radę. Kto jak nie ty? Po 3 tygodniach mijają już fizyczne objawy odstawienia. Koniecznie uzupełniaj dopaminę. No tak, twój mózg zyskał z papierosów tę dopaminę. Dlatego musisz ją czymś zastąpić, czymś uzupełnić. Po pierwsze, bardzo znacząco zwiększ częstotliwość seksu. A jak z tego będą nowe Polki, nowi Polacy, to korzyść podwójna, potrójna, może poczwórna. Po drugie, zwiększ aktywność fizyczną. Pływanie, wioślarz, chodzenie z kijami, taniec. Po trzecie, zastosuj odpowiednią dietę uzupełniającą dopaminę. Musisz jeść dużo więcej mięsa, dużo więcej jaj i produktów pochodzenia zwierzęcego. Musisz jeść dużo więcej warzyw zielonych, liściastych, buraków, Roślin strączkowych, czosnku, ogórków kiszonych, bananów, arbuzów, kasz gryczanych, płatków owsianych. Musisz jeść orzechy włoskie, migdały i gorzką czekoladę. Pij bardzo dużo zakwasu buraczanego. Obficie doprawiaj. Nie żałuj ani pieprzu, ani ostrej papryki, ani kurkumy, ani imbiru, ani majeranku, ani bazylii, ani goździków. Tu podczas rzucania palenia mózg robi nam psikusa. I albo coś intensywniej, to wtedy zmniejsz, ale zwykle te potrawy stają się mdłe, dlatego trzeba je dużo bardziej doprawić. No i piąty etap palenia. Utrwaj, życzę Ci, abyś jak najszybciej do niego dotrwała, utrwalanie rzucenia. I on trwa do końca życia. Ja właśnie na nim jestem już 16 lat. I od 180 dnia do końca życia. Czyli utrwalaj dobre nawyki, utrzymuj stosowny poziom energii, by zachować silną wolę. Często chwal się swoim niezwykłym osiągnięciem. Tak, jeśli paliłaś 5 lat co najmniej paczkę dziennie, to rzucenie palenia jest niezwykłym osiągnięciem. I omijaj wielkim łukiem wszystkich zawistników, a nie zabraknie w twoim otoczeniu takich, co będą cię częstować. Zapal jednego, to się utrwalisz, dowiedziesz swojej silnej woli. Oczywiście niczego nikomu nie musisz udowadniać, że masz silną wolę. Nie, dziękuję. Jestem osobą wolną od papierosów. Nie palę. Marszruta szczegółowa. Punkt pierwszy. Odnajduj dowody potwierdzające słuszność twojej decyzji. Świadectwa tych, co rzucili, opinie ekspertów. Skup się na tym, co dobrego cię spotka, jak będziesz osobą zdrowszą, osobą niepalącą, jak też na tym, co złego, jeśli nie dasz rady. Punkt drugi. Rozbudź w sobie bardzo negatywne emocje do palenia. Ze strachem przed przedwczesnym zejściem na czele. Wysłuchuj naocznych relacji, filmów, audiobooków tych, którzy nie zdążyli i w mękach umarli.
Musisz się tu naprawdę wystraszyć. Strach to najsilniej motywująca emocja. Uświadom sobie, że kolejnej szansy może już nie być. Znajdź bardzo mocne doświadczenie emocjonalne. Kogoś z twojej rodziny, kogoś z rodziny przyjaciół, znajomych, tak, który niestety okazał się zbyt słabą osobą, nie wytrwał w rzuceniu palenia, wrócił do nałogu i przedwcześnie zmarł. Po trzecie, zrób najlepiej wraz z bliskimi na kartce A2, A1, A0, im większa, tym lepiej, bardzo głęboką analizę racjonalno-emocjonalną. Wszystkie za i przeciw, nagrody, ryzyka. Przypatrz się jej z każdej strony i rób ją tak wnikliwie, aż się zmotywujesz do niepalenia. Bez samoświadomości dalej pójść nie możesz. Na dole wypisz dysonans między twoimi potrzebami, twoimi wartościami człowieczymi, a faktycznym twoim zachowaniem. Zrób analizę bardzo szczegółową. Pamiętając, że człowiek ma dwie główne determinanty. Pierwsza to chęć uniknięcia bólu i strat o wadze 66% i 2/3% i druga chęć skorzystania, zyskania o wadze 33,1/3%. Jak pamiętasz, to wszystko, co nas otacza, ma jakieś swoje cechy fizyczne, psychiczne. Z tych cech płyną zalety bądź wady, a z wad i zalet płyną korzyści bądź straty dla ciebie. Tak się robi analizy precyzyjnie. Ja natomiast proponuję tobie, byś zrobił analizę w oparciu o 7 uniwersalnych determinant szczęścia. One obowiązują wszystkie rasy, i białą, i żółtą, a nawet czarną. Po pierwsze to spokój ducha. Każdy dąży do wolności od gniewu i winy, no, poza psychopatami. Po drugie to zdrowie i energia. Po trzecie to relacje z ludźmi. Po czwarte to niezależność finansowa. Po piąte to wytyczanie i realizacja własnych celów. Po szóste to samorealizacja, realizowanie swojego potencjału w sam raz. I po siódme to władza pełna nad sobą do ostatniego dnia życia, a u co siódmego występuje jeszcze konieczność władzy nad innymi. Niektóre źródła mówią, że co u 12.
Proponuję Tobie, byś zrobił tą analizę po lekturze mojego poradnika dla mówców perswazyjnych Rozbudź sobie wójta, radnego, mówcę perswazyjnego, bo po tej lekturze znacząco zwiększysz pewność siebie, urośnie Twoja charyzma i to mimo, że tak naprawdę uczę w niej przemawiania, które jest entuzjastycznie przyjmowane, zapamiętywane na długie lata, powtarzane nieobecnym i zmieniające widzów w orędowników. To tak na marginesie. Wracamy do marszruty. Uświadom sobie, że tak jak nikt za ciebie twojego życia nie przeżyje, tak nikt za ciebie nie zwycięży nałogu. Jak nie ty, to kto? Zadawaj sobie często pytanie, czy chcesz dożyć 120 lat życia w pełnej sprawności umysłowej i fizycznej. Często snuj wizję siebie jako osoby niepalącej. Tak? Wchodź w tę rolę, mimo że jeszcze palisz. Choć twój mózg niechybnie ograniczy tobie, tak, on ograniczy tobie intuicję, innowacyjność, inteligencję, elastyczność, ale dasz radę. Dlaczego mózg nam ogranicza? Bo dla mózgu palenie było fajne, dla każdego innego organu nie. Dla niego też było niezdrowe, ale było fajnie, bo miał dostarczoną dopaminę. No właśnie, to jest twój mózg. Nie ciało obce za oczyma, tylko twój mózg. No właśnie, nie możesz odpuszczać. Nie możesz też dać się podpuszczać zawistnikom i zmarnotrawić swojej silnej woli na cokolwiek innego. Punkt piąty. Skorzystaj z przeciwwarunkowania. Znajdziesz w książkach psychologicznych, jak ten proces ma właściwie przebiegać. Ja nie chcę się tu wymądrzać. Zastąp za pomocą procedury warunkowania reakcję niewłaściwą sięgania po papierosa na nową reakcję. Wypisz i zacznij od wypisania wszystkich okoliczności poprzedzających automatyczne zapalenie. I no właśnie, 20 papierosów razy 5 minut to jest sporo czasu. Pojawi się tu pustka. Musisz właśnie ten czas zastąpić zdrowymi nawykami. Zacznij od zajęcia rąk, tak? Piłeczkę gumową, a najlepiej takie kółko. Tak wyćwiczysz ten mięsień przedramienia, że no chwilę, to potem minie oczywiście, może chwilę wyglądać jak u tego bohatera kreskówki amerykański, który reklamował jedzenie szpinaku. Żuj gumę, jedz pestki dyni, słonecznika, żurawinę, orzechy włoskie, migdały. I to, o czym już mówiliśmy, zwiększ swoją aktywność fizyczną. Wioślarz, chodzenie z kijami, pływanie i koniecznie zwiększ ilość seksu. Ku przypomnieniu, większość decyzji my, człowiek, podejmujemy nawykowo, by nam się mózg nie przegrzał. Przecież rano nie zastanawiamy się, czy wsadzić nogę w lewego kapcia, czy w prawego, tak? Czy założyć to, czy tamto, tylko robimy to automatycznie większość, tak? Człowiek nie może analiz do każdej czynności wykonywać, no bo to wszystko by było za wolno trwało. Natomiast no, problem jest w tym, że mózg nie wie, który nawyk jest zły, który jest dobry, bo wszystkie traktuje jednakowo dobrze. I problem z rzuceniem palenia jest między innymi taki, że mózg właśnie nawyk dobry, dobrego nie odróżnia od złego i musimy go zastąpić, bo nawyk raz wytworzony mamy do końca życia, czyli trzeba go podmienić i to wcale nie jest takie proste. Kluczowe jest tu odnalezienie wskazówki uruchamiającej. Zaplanuj wszystkie nowe czynności sekwencyjnie, czyli idziemy na basen, to musisz mieć wypisane, że w które te dni basen, no choćby już jeden tor czy dwa wolne i o tej godzinie właśnie tam idziesz, żeby po prostu móc pływać. Jak idziesz, ale masz uszykowane, torba, tam strój, tam nie szukasz tego przed wyjściem, tylko to masz wszystko uszykowane, tak jakby to był też taki nawyk, taka rutyna. I tam są klapki, jest ręcznik, szampon, szczotka do włosów, suszarka jak trzeba. Wszystko, czego potrzebujesz na ten basen, to wszystko czeka na ciebie. Podobnie na wyjście z kijami czeka odtwarzacz audiobooków, czeka jeden komplet ubrania wraz z butami na deszcz, a jeden gdy tego deszczu nie ma. Punkt szósty marszruty: kontroluj środowisko. Unikaj bodźców, w których sięgałaś, sięgałeś po gwóźdź do twojej trumny. Usuń wszystkie popielniczki z domu. Jak gdzieś tam na ogrodzie, na balkonie miałaś słoiki, też je wyrzuć. Niczego w domu takiego mieć nie możesz, tak? Wypierz wykładziny, wypierz dywany, wypierz zasłony i pomaluj sufity i ściany, bo niestety ten odór papierosowy tam w nich się zagnieździł. Trzeba to dobrze dwa, a najlepiej trzy razy wymalować. Unikaj wszystkiego, gdzie tylko czekałaby na ciebie pokusa. A tego, czego nie unikniesz, to poważnie ogranicz. Ludzie to zrozumieją. Natomiast Bliscy twoi. Natomiast pozostałymi specjalnie się nie frasuj. Niczego nie jesteś im winna, tak? Palisz, bo to zaspokajało twoją potrzebę psychologiczną. Było namiastką szczęścia. Dlatego twój mózg to palenie odbiera jako coś pozytywnego. Koncentruj się więc na tym, dlaczego palenie jest aż tak bardzo szkodliwe. I punkt siódmy, który się z pewnością spodoba. Nagradzaj swoje wysiłki, wspierając zmianę. Na przykład oczekiwanie na autobus, tramwaj, trolejbus było wyzwalaczem sięgnięcia i włożenia tego peta do ust. Zrezygnuj na te 180 dni co najmniej z komunikacji zbiorowej, kup sobie nowe auto czy rower. Na rower masz po 2 miesiącach niepalenia, a na lepszy po może 3, 4. Natomiast rata na nowe auto może być niższa niż miesięcznie przepuszczałaś z dymem. Choćby Fiat Panda. Punkt ósmy marszruty. Zaplanuj i zorganizuj wspierających ciebie. Poszukuj miejsc i okoliczności przyjemnego spędzania czasu tylko dla niepalących. Zawieraj nowe znajomości z nowo niepalącymi takimi jak ty, czy niepalącymi od zawsze. Wspólnie spędzajcie czas i utrwalajcie się w wolności od niepalenia. Na punkt 9 marszruty. To się może nie spodobać twoim koleżankom i kolegom niepalącym, ale to jest twoje życie. Musisz tak postąpić. Naciskaj na wszystkie władze, by znacząco ograniczyć strefy palenia. Inicjuj akcje antynikotynowe i w pracy, i w szkole, na ulicy, w miejscach publicznych, gdzie tylko się da. Może kiedyś ci podziękują, a może nie. Natomiast, no właśnie, oburzaj się, że dostałaś samochód, gdzie śmierdzi, nie chciej nim jechać. Tak? Zażądaj nowego, tak aby twój szef wymusił niepalenie we wszystkich służbowych samochodach. Niepalenie w twoim biurze, tak? Tylko i wyznaczył jakieś tam miejsce, gdzieś, gdzie trzeba iść, gdzie trzeba się natrudzić, tak? To jeszcze dasz trochę zdrowia tym swoim niepalącym koleżankom i kolegom, bo będą się nie lada musieli natrudzić, by po tego dymka sięgnąć. I nie przejmuj się, że mogą chwilowo mieć na ciebie złość. Tak trzeba. I punkt 10. Wspieraj się i relaksuj, czym zwiększysz zasoby silnej woli. Tak, zasoby.
Badania naukowe dowiodły bardzo precyzyjnie, że to nie tak, jak sobie niektórzy myślą, że ktoś się rodzi z silną wolą silniejszą, ktoś inny słabszą. To jest zasób człowieka i jest on największy o poranku po 6-8 godzinnym śnie bez wybudzeń. Natomiast zasób naszej silnej woli tracimy na opieranie się pokusom, na kontrolowanie myśli, na kontrolowanie emocji, na zarządzanie energią i wytrwałość w trudnych momentach. Oraz po piąte, na kompensację bólu. Tak, czyli jeżeli coś cię boli, to ząb, to szybciutko do stomatologa, bo ten ból ci bardzo dużo silnej woli może odebrać. Natomiast odzyskujesz silną wolę śpiąc i wprowadzając się w stan pełnej relaksacji. Ustal priorytety, bo wszystkim wyzwaniom nie sprostasz. A co to w ogóle jest ta silna wola? No bo, no właśnie, i jak do niej podejść? Otóż siła naszej woli, znowu, jak mówią badania naukowe, jest wprost proporcjonalna do siły nastawienia do zmiany w tym przypadku, a odwrotnie proporcjonalna do siły pokus i konfliktów wewnętrznych. Czyli musimy zwiększać licznik, a zmniejszać mianownik. A więc musisz zwiększać pozytywne nastawienie do zmiany, zwiększać własną wiarę we własne siły i obrane cele, zwiększać własny entuzjazm, musisz zwiększać własne zaangażowanie. Dokładnie stosuj się do mojej marszruty. Musisz zwiększać samodyscyplinę i musisz zwiększać swój poziom wiedzy o konsekwencjach nierzucenia palenia, a zmniejszyć musisz siłę pokus oraz konfliktów wewnętrznych, co najlepiej uczynisz, tworząc nowe nawyki, co już sobie powiedzieliśmy. Życzę Tobie powodzenia i do miłego.